Studio Biznes, Rafał Lasota, witam Państwa. Moim gościem jest pan Piotr Kasprzycki z Ad4Mass. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o reklamie internetowej. No i właśnie, panie Piotrze, pierwsze pytanie, zanim przejdziemy do spraw związanych z rynkiem. Czy ta reklama spełniła oczekiwania, czy też nie? Bo widać, że ze strony nadawców, tych, którzy wysyłają sygnał internetowy, plany były dosyć dalekosiężne, prawda? Że to reklama miała utrzymywać jak gdyby sam sygnał, samą możliwość emisji. A okazuje się, że nie. Ten użytkownik także będzie musiał za to płacić.
Znaczy, chyba jest to spowodowane generalnie kryzysem na rynku, ale z drugiej strony jest to jedyne medium, które zanotowało wzrost obrotów w stosunku do roku ubiegłego.
Zresztą z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na wyniki ranking najbardziej wartościowych marek na świecie, to w pierwszej trójce są firmy z branży komputerowej: Google, Apple i IBM, prawda?
No właśnie.
No właśnie, no ale pytanie jest takie, jaka jest wartość rynku reklamy internetowej, jeżeli chodzi o nasz kraj?
W Polsce szacuje się na około 1 400 000 000 z polskich złotych brutto. W tym roku jest to 11% wzrost w stosunku do roku 2008.
W tym roku mówi pan dane 2, 8, 2, 9, 2, tak, bo dane 2010 dopiero poznamy sobie, tak?
2009-2008. Szacunki, tak.
No właśnie, ale biorąc pod uwagę to, co się dzieje na rynku, biorąc pod uwagę to, że u nas jednak ten wzrost gospodarczy jakoś tam jest odnotowywany i jest nie najgorszy. Czy spodziewa się pan, że 2010 będzie jednak na plusie i lepszy niż 2009?
Wydaje mi się, że tak, ponieważ internet jest to najszybciej rozwijające się medium do tej pory, więc i wszystko, co się teraz dzieje, musi się dziać w internecie. Tak samo reklama jest coraz szybciej się rozwija, coraz nowsze firmy zaczynają się reklamować w internecie. Więc tutaj chyba nie ma wątpliwości, że <laughs> to się będzie na plus.
Duża droga przed internetem. No właśnie, ale z jednej strony mówimy o tej docieralności, o rozwijaniu się internetu, a właśnie sama docieralność i wykorzystywanie internetu na poziomie firm. Jeżeli popatrzymy sobie na dane, to zaledwie chociażby takie z Francji, czy też z Wielkiej Brytanii, czy ze Stanów Zjednoczonych, gdzie się okazuje, że połowa firm ma tak na dobrą sprawę dostęp w ogóle do jakiegokolwiek internetu, a z tej połowy jeszcze niecałe 25% w ogóle w tym internecie funkcjonuje. No więc właśnie, jak to jest z tą docieralnością? Czy ta świadomość, jeżeli chodzi o Polaków, jest trochę lepsza, czy może pozostajemy przy tej średniej europejskiej, średniej światowej?
Zgadza się. W Polsce jesteśmy średniej europejskiej, aczkolwiek cały czas się to rozwija i dynamika jest coraz większa. Zasięg w polskim internecie się zwiększa też coraz szybciej.
Świadomość ludzka też rośnie i ludzie zdają sobie z tego sprawę, że jeżeli chcą dotrzeć do większej ilości ludzi, internet daje im taką możliwość.
No właśnie, a teraz sama docieralność przez internet. Jak to jest w porównaniu z innymi nośnikami?
Ciężko to porównać, ponieważ tylko internet tak naprawdę jest mierzalny.
Mhm.
Jest to bardzo łatwo do sprawdzenia, są współczynniki oglądalności reklamy. Wiadomo, ile osób jak długi czas spędza oglądając dany baner na przykład.
Mhm.
W innych mediach jest to tylko szacunkowo.
Szacunkowe, no właśnie. No i teraz pytanie, czy w takim układzie taki nośnik jak internet jest w stanie mimo wszystko odebrać w najbliższym czasie nadawców reklam tym dużym korporacjom, takim jak telewizja, takim jak gazety, jak radio na przykład. I czy to będzie taki nośnik docelowy, którym będą się posługiwały chociażby domy mediowe?
Myślę, że tak, ponieważ wszystko teraz zaczyna się dziać w internecie. Ludzie spędzają coraz więcej czasu w internecie, praktycznie w pracy niektórzy robią to non-stop.
Zakupy przez internet, tak?
Wszystko jest przez internet teraz. Nawet inne media typu radio, telewizja już są w internecie, więc to jest chyba jedyny kierunek.
No właśnie, czyli rozwój internetu, rozwój firm komputerowych, rozwój tej branży na 2010 rok to ten krok, w którym będzie także w Polsce branża szła?
Myślę, że tak.
Dziękuję bardzo za to spotkanie. Moim Państwa gościem był pan Piotr Kasprzycki, Ad4Mass. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.